Dzień dobry, dobry wieczór. Albo słuchajcie, jeszcze fajnie by było kabel podłączyć, o, na przykład, <laughs> żebyście lepiej słyszeli, co nie? Dobrze by było właśnie. Samolot tak mocno słychać, czy co? Żebyście właśnie jeszcze mnie słyszeli, to by było jeszcze super. Oprócz tego, że coś tam będzie widać, to najważniejsze, żeby było słychać Słowo Boże, które będzie czytane, ponieważ po to się tu spotykamy i bardzo mi miło z tego powodu, że wyczekujecie, że trwacie, że modlicie się, że przeżywacie to Słowo, a potem nawet, słuchajcie, w życiu codziennym spotykają Was różne sytuacje, które się dzielicie, a które są na pewno jakimiś znakami Bożymi, ale to jest jakby już do indywidualnego przeżywania i rozważania. To, co gdzieś tam każdemu z nas przytrafia się na naszej drodze życia. Ale warto to obmodlić to z Panem Bogiem, ponieważ teraz przeczytamy właśnie fragment. Taki fragment Ewangelii Łukasza, w którym wyraźnie widać, dlaczego Jezus uzdrawiał, dlaczego On miał tą moc, dlaczego w Nim działał Duch Boży. Co jest takiego wyjątkowego, no oprócz oczywiście tego, że jest Synem Bożym, ale mimo wszystko był człowiekiem. Co jest takiego innego, że On może, a my nie możemy, a może możemy, ale nie wiemy jak. Przeczytamy sobie ten fragment, a potem porozważamy go w swoim sercu. Także zapraszam Was do tego bardzo serdecznie i odwracam Wam kamerę na drugą stronę. To sobie troszeczkę zniżymy. Elegancko, nie? Widzicie, mam nadzieję, że jak coś nie będziecie słyszeli, to oczywiście w komentarzu napiszcie. Dajcie znać koniecznie o tym. Zawsze warto wszystko udoskonalać. Zanim zaczniemy, wyciszmy swoje serce, swój umysł. Nawet jak jest czasami trudno, wyobraźcie sobie, że po prostu wszystkie problemy, które macie dzisiaj, które Was jutro spotykają, zbieracie w taką jedną gromadę, lepicie z tego kulę, oddajecie Panu Jezusowi w Jego ręce, żeby zupełnie nic co ziemskie nam nie przeszkadzało.
Jeśli chcesz, weź kilka głębokich oddechów. Niech one będą takim wprowadzeniem do tego wyciszenia. Zacznijmy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Na początku poprosimy Ducha Świętego o prowadzenie. Przyjdź, Duchu Święty, z mocą. Potrzebujemy Twojej pomocy. Otwórz nasze uszy, oczy, umysły i serca, abyśmy usłyszeli, zobaczyli, zrozumieli i w sercu doświadczyli, że Ty jesteś Bogiem Wszechmogącym i dla Ciebie nie ma nic niemożliwego. Proszę Cię, Duchu Święty, aby dzisiejsze słowa z Ewangelii dotykały tych, którzy tego potrzebują, by w Twoje imię, Jezu Chryste, dawały nowe życie, tu i teraz. Amen. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział 5, werset od 12 do 32. Gdy przebywał w jednym z miast, zjawił się człowiek cały pokryty trądem. Gdy ujrzał Jezusa, upadł na twarz i prosił go: Panie, jeśli zechcesz, możesz mnie oczyścić. Jezus wyciągnął rękę i dotknął go, mówiąc: Chcę, bądź oczyszczony. I natychmiast trąd z niego ustąpił, a on mu przykazał, żeby nikomu nie mówił, ale idź, pokaż się kapłanowi i złóż ofiarę za swe oczyszczenie, jak przepisał Mojżesz, na świadectwo dla nich. Lecz tym szerzej rozchodziła się jego sława, a liczne tłumy zbierały się, aby go słuchać i uzyskać uzdrowienie z ich niedomagań. On jednak usuwał się na pustkowie i tam się modlił. Pewnego dnia, gdy nauczał, siedzieli faryzeusze i uczeni w piśmie, którzy przyszli ze wszystkich miejscowości Galilei, Judei i z Jeruzalem. A była w nim moc pańska, także mógł uzdrawiać. Wtem jacyś mężczyźni, niosąc na łożu człowieka, który był sparaliżowany, starali się go wnieść i położyć przed nim. Nie mogąc w żaden sposób go przenieść z powodu tłumu, weszli na płaski dach i przez powałę spuścili go wraz z łożem na sam środek przed Jezusa. On, widząc ich wiarę, rzekł: Człowieku, odpuszczone są ci twoje grzechy.
Na to uczeni w piśmie i faryzeusze poczęli się zastanawiać, mówiąc, kimże on jest, że wypowiada bluźnierstwa. Któż może odpuścić grzechy prócz samego Boga? Lecz Jezus przejrzał ich myśli i w odpowiedzi na nie rzekł do nich: co za myśli nurtują w sercach waszych? Cóż jest łatwiej powiedzieć? Odpuszczone są ci twoje grzechy, czy powiedzieć: wstań i chodź? Oto żebyście wiedzieli, że Syn Człowieczy ma na ziemi władzę odpuszczania grzechów. Rzekł do sparaliżowanego: mówię ci, wstań, weź swoje łoże i idź do domu. I natychmiast wstał wobec nich, wziął łoże, na którym leżał, i poszedł do swego domu, wielbiąc Boga. Wtedy zdumienie ogarnęło wszystkich. Wielbili Boga i pełni bojaźni mówili: przedziwne rzeczy widzieliśmy dzisiaj. Potem wyszedł i zobaczył celnika imieniem Lewi, siedzącego na komorze celnej. Rzekł do niego: pójdź za mną. On zostawił wszystko, wstał i z nim poszedł. Lewi zaś wydał dla niego wielkie przyjęcie u siebie w domu, a był spory tłum celników oraz innych ludzi, którzy zasiadali z nimi do stołu. Na to szemrali faryzeusze i uczeni ich w piśmie, mówiąc do jego uczniów: dlaczego jecie i pijecie z celnikami grzesznikami? Lecz Jezus im odpowiedział: nie potrzebują lekarza zdrowi, ale ci, którzy się źle mają. Nie przyszedłem powołać do nawrócenia się sprawiedliwych, lecz grzeszników. Czy jest jakiś szczególny taki moment w tym czytanym fragmencie, który bardzo mocno poruszył Twoje serce, który Cię dotknął, który zatrzymał? Pomyśl przez chwilę o tym.
Zwróćmy uwagę na to, jak Jezus w ogóle bardzo często tutaj wspomniany w Piśmie Świętym, modlił się. On bardzo często modlił się w samotności. Wychodził gdzieś właśnie na takie pustkowie i tam można wręcz powiedzieć, że napełniał się Duchem Świętym. Biblia nie określa tego dokładnie, czy na przykład to była cała noc, czy to było kilka godzin, ale wiemy, że bardzo często przebywał w samotności. A my często się tak bardzo boimy tej samotności. Nie chcemy iść porozmawiać z Panem Bogiem, tylko szukamy tych rozwiązań sami albo z ludźmi. Sama mam takie, słuchajcie, doświadczenie, że no myślę, że ja po prostu muszę się czymś zająć sama. No, że no to jest taka sprawa, no niezbyt jakaś tam super poważna, żeby zaprzątać głowę Panu Jezusowi. Mogłabym sobie poradzić z tym spokojnie sama, więc kombinuję, rozmyślam, jakby to zrobić, jakby to uczynić. No i się zaczynam gdzieś tam może tym stresować, martwić tą sytuacją. A potem właśnie zbieram się w sobie na tą decyzję, bo to jest nasza decyzja, żeby wziąć tą całą sytuację, ten kłopot, ten problem, zapakować w prezent i przekazać Jezusowi. Mówi: Jezu, ja Tobie to oddaję. I bardzo często, kiedy przestajemy myśleć o problemach, a zaczynamy myśleć o Panu Jezusie, to te problemy się same rozwiązują. One nagle znajdują rozwiązanie. Nagle my już wiemy, co mamy robić, to było takie oczywiste, czemu ja na to wcześniej nie wpadłam. I tak się czasami pętlimy w tym wszystkim, a wystarczyłoby może odpuścić. Bo skoro mam pół godziny wolnego czasu w ciągu dnia, takiego wiecie, że mogłabym to zagospodarować na wszystko inne i mogłabym kombinować, bo coś trzeba zrobić, przygotować, A mogłabym te pół godziny porozmawiać z Jezusem w ciszy, ale nie z oczekiwaniem, że jak ja mu poświęcę to pół godziny, to on mi na pewno <laughs> rozwiąże tą sytuację albo ten problem. Skończę się modlić, już będzie po problemie. No nie z taką intencją, ale żeby myśleć o tym, żeby zwracać się do Jezusa, oddawać Mu te problemy i zamiast swój czas i swoje myśli to poświęcać na zamartwianie się, lepiej poświęcić po prostu na czas z Panem Bogiem. Być może ten czas spędzony z Panem Bogiem w samotności, na takiej rozmowie, jakiejkolwiek, słuchajcie, rozmowie, takiej prosto czystej z serca, może on jest kluczem do tego, byśmy nosili w sobie taką moc, tak jak tutaj było napisane, że On nauczał, wokół Niego siedzieli ludzie. Jest napisane, a była w nim moc pańska. No coś musiał w sobie mieć, że ludzie to rozpoznawali. Skąd on to miał? Z czasu z Panem Bogiem. Z tego, że tak często modlił się w samotności. Być może tam on dostawał odpowiedzi na swoje pytania. Czy my mamy w ogóle taki czas, w którym napełniamy się Duchem Świętym? I czy to jest też taki czas, który jest dla nas priorytetowy? Nie taki ochłap wieczorny, że jak już mi się nie chce spać, to sobie włączę jakiegoś podcasta albo wezmę różaniec, bo przy różańcu to mi się zawsze chce spać. No to się już pomodlę. Tylko że mam takie zajęcia i takie zadania w ciągu dnia, które no potrzebuję zrobić. Ale też jest tata, który na mnie czeka, żeby z nim sobie pogadać. Jeśli macie teraz taką refleksję, pomyślcie, w jaki sposób to dzisiaj usłyszane słowo możecie wdrożyć w życie już teraz. Jaki będzie wasz dzień właśnie jutro po przebudzeniu? Od czego zaczniecie dzień? Jak go zaplanujecie? Kiedy zaprosicie Jezusa do swoich czynności? Kiedy podejmiecie z Nim rozmowę?
Złapcie się na każdym momencie, w którym chcecie się zamartwiać, w którym macie takie wrażenie, że no tutaj właśnie jest ten, że jak no zderzycie się z tym problemem w ciągu dnia, ale to nie musi być, słuchajcie, kolosalnie wielki problem, to może być jakaś błahostka. Ale złapiecie się na tym, że zaczynacie tą sprawę jakoś roztrząsać niepotrzebnie. Uklęknij wtedy i porozmawiaj z Bogiem o czymś może przyjemnym. Powspominajcie może sobie coś. Może jakieś masz fajne wspomnienie, które właśnie ci przyszło do głowy. Jakiś zabawny moment może z życia. A może Jezus sam ci pokaże jakąś osobę i sytuację. Jakie masz postanowienie w swoim sercu? Złóż je Jezusowi. Na zakończenie pomódlmy się. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha. Bądź naszą obroną, oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Tak sobie pomyślałam, a może właśnie ten film, który teraz odsłuchujecie, oglądacie, to jest właśnie ten moment, w którym mieliście się zamartwiać, ale was coś natchnęło, coś wam się wyskoczyło, może jakieś powiadomienie i włączyliście to i słuchacie. I to jest ten moment, w którym zdajecie sobie sprawę, jak piękne jest Boże prowadzenie, ale wtedy, kiedy jesteśmy pokorni i posłuszni naszym przeczuciom. To jest ciężko w ogóle rozpoznawać, ale w ogóle jest to finalnie bardzo, bardzo dobre.
Wylosujemy sobie jeszcze może słowo dla każdego z Was. Niech to będzie słowo dla każdego z Was. Słuchajcie, <laughs> zawsze jako pierwsze jak otwieram, to wyświetla mi się słowo, które ja sobie wcześniej wylosowałam, na przykład danego dnia. I wtedy sobie, jak chcę potem porozważać je w ciągu dnia albo potrzebuję do niego wrócić, to wtedy właśnie zostawiam sobie je na wierzchu, nie chowam do środka i Wam przeczytam. Może to będzie, a może to będzie właśnie, dla Was dzisiaj słowo. Ono tu nie zostało, słuchajcie, przez przypadek, bo nie każde zostawiam, niektóre chowam. To przeczytam Wam to słowo, bo jest w ogóle fajne. Zawodnicy, którzy biegną na stadionie, wszyscy wprawdzie biegną, lecz tylko jeden otrzymuje nagrodę. Przeto tak biegnijcie, abyście ją otrzymali. Każdy, który staje do zapasów, wszystkiego sobie odmawia. Oni, aby zdobyć przemijającą nagrodę, my zaś nieprzemijającą. Myślę, że to trzeba też sobie potem porozważać, ale chodzi o to, że słuchajcie, że jak na przykład ktoś chce być najlepszy w jakiejś dziedzinie, w jakimś sporcie, w jakiejś dyscyplinie, ma wiele wyrzeczeń. Na przykład dieta, treningi, czasami to są codzienne, po kilka godzin treningi, po to, by być najlepszym, po to, by zdobyć jakąś nagrodę, która i tak jest przemijająca. My zaś mamy być tak jak ci zawodnicy, ci biegacze, ci, tutaj było kto jeszcze? Zapaśnicy. Mamy być tak jak oni. Mamy być gotowi do wyrzeczeń. Mamy być gotowi do poświęceń. Mamy brać udział w tych zawodach. Ale nasza nagroda będzie nieprzemijająca, bo naszą nagrodą jest niebo. Więc tak jak ludzie na ziemi są w stanie wyrzekać się pewnych rzeczy, przyjemności na rzecz pracy, na rzecz wysiłku, tak niech my będziemy w stanie wyrzekać się grzechu, ale może wyrzekać się pewnych też jakichś tam naszych słabości, poświęcać się, kiedy mielibyśmy na coś ochotę, ale zrezygnujemy z tego, żeby oddać to komuś po prostu w ofierze. Postarajmy się to słowo zabrać do swojego serca. Ono było w ogóle, poczekajcie, ja Wam przeczytam, z pierwszego z listu do Koryntian to był fragment. Dobrze. Słuchajcie, dobrej nocy, spokojnego wieczoru albo dobrego dnia, bo może oglądacie tego rano, może Was coś natchnęło na to rano.
Niech Was Pan Bóg błogosławi i życzę Wam wszystkiego naprawdę, wszystkiego dobrego. Przyjmujcie to słowo do swojego serca, a jeśli macie potrzebę, czytajcie sobie dowolny fragment nawet każdego dnia, jaki chcecie. A mimo wszystko ja tutaj będę do Was przychodziła, żeby czytać Wam fragment, który nie przypada na dany dzień, bo nie czytamy fragmentów na dany dzień, tylko po prostu w jakiejś tam tej kolejności po prostu, więc jutro dalej Ewangelia Łukasza. Z Bogiem, pa pa.